Na rynku każdego roku pojawia się wiele telewizorów i mimo że te telewizory między sobą różnią się technologiami, to tak naprawdę mają jedną wspólną cechę, a mianowicie wyglądają tak samo. Jeżeli kiedykolwiek rozmawialiście z projektantem wnętrz, to dobrze wiecie, że dla nich te telewizory to są po prostu czarne prostokąty, z którymi nie do końca wiedzą, co mają zrobić. I na tym tle wyróżnia się Samsung. Samsung The Frame. Ktoś złośliwy mógłby powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z przerostem formy nad treścią, ale jeżeli treść jest dopracowana, no to chyba nie mamy prawa narzekać na formę. Pamiętajmy bowiem, że Samsung The Frame to jest przede wszystkim telewizor Samsunga wykonany w technologii kropki kwantowej. Jest to znany nam wszystkim qled, który cechuje się przede wszystkim pięknymi barwami. Kto choć raz widział telewizor właśnie QLEDowy, to się o tym przekonał. I tak jest też tutaj. I oczywiście o tych technologicznych wyróżnikach Samsung The Frame powiemy później, a na razie skupimy się właśnie na formie, czyli na tych zabiegach, które zastosowano, żeby ten telewizor wyglądał jak dzieło sztuki. Samsung The Frame, jak każdy nowoczesny telewizor, oferuje dostęp do sklepu, jednak tutaj oprócz sklepu z aplikacjami mamy także sklep z dziełami sztuki, które następnie możemy wyświetlać na naszym telewizorze albo w trybie pełnoekranowym, albo w trybie Passepartout. Jeżeli zdecydujemy się na ten drugi tryb, to oczywiście możemy dobrać na przykład rozmiar tej ramki, żeby była grubsza lub cieńsza, żeby pasowała do naszego wnętrza. I w tym momencie zastanawiałem się, o czym mam mówić, może o dziełach sztuki, ale na dziełach sztuki przesadnie się nie znam, muszę niestety przyznać. Więc powiem Wam, że dzięki tym dziełom sztuki właśnie telewizor można świetnie spersonalizować. Ale to nie są jedyne opcje personalizacji, bo może się na przykład zdarzyć tak, że komuś nie będzie pasować taka właśnie ramka telewizora. I się okazuje, że Samsung przygotował wiele różnych ramek telewizora, które można odczepiać i przyczepiać, bo one są zamocowane w sposób magnetyczny. Więc to jest kolejny aspekt, dzięki któremu można telewizor idealnie dopasować do swojego pokoju, generalnie do wnętrza. Ładny telewizor, ale też ładny obraz nie może być przesadnie gruby. No i właśnie ten Samsung The Frame jest naprawdę cienki, więc będzie świetnie prezentował się na ścianie, ale skoro mówimy o tym, że powinien prezentować się dobrze na ścianie, to ważne jest, że kiedy go powiesimy na ścianie za pomocą mocowania oczywiście dołączonego do zestawu, to on będzie do tej ściany przylegał. Nie będzie takiej sytuacji, że ten telewizor będzie odstawał na kilka centymetrów jak każdy inny. On po prostu będzie do tej ściany przylegał i nic za nim nie będzie. I dzięki temu będzie jeszcze bardziej wyglądał jak prawdziwy obraz. I ja mówię tutaj o tym wieszaniu telewizora na ścianie, no ale jak widzicie, my nie mieliśmy okazji go tutaj powiesić, nie chcieliśmy po prostu wiercić ścian w tym pięknym lokalu, dlatego skorzystaliśmy z nóżek, które też znajdują się w zestawie. I te nóżki są nie tylko minimalistyczne, ale pozwalają też na ustawienie jednej z dwóch wysokości, na jakiej znajduje się telewizor.
To jest świetne rozwiązanie, ponieważ pozwala dostosować telewizor do posiadanego przez nas soundbara. Nie będziemy już mieli takiej sytuacji, że soundbar będzie troszeczkę za nisko albo nie daj Boże będzie zasłaniał kawałek ekranu. Także tył telewizora wygląda minimalistycznie i każdy, kto ma telewizor, niekoniecznie taki, to wie, że to jest nie lada sztuka, bo za telewizorem zawsze znajduje się kłębowisko kabli, a tutaj no praktycznie nie ma przewodu. Mamy tylko jeden cienki przewód, który prowadzi do skrzyneczki znanej jako One Connect. I w tej skrzyneczce znajduje się cały mózg telewizora, a także wszystkie porty, do których możemy podłączyć inne urządzenia. Więc zachowujemy tutaj minimalistyczną formę, bez zabierania ani krzty możliwości. Dobre dzieło sztuki nie musi być wielkie, ale jeżeli ktoś, tak jak ja, jest fanem wielkich telewizorów, no to Samsung The Frame także jest dla niego. Bo co prawda w tym materiale skupiliśmy się na mniejszym ekranie, ale istnieją też jego znacznie większe warianty, jak sami widzicie. Jak widzicie, tutaj teraz znajduje się inny obraz oraz inna ramka i nawet taka drobna zmiana wystarczy, żeby zupełnie odmienić charakter naszego telewizora. Ale to nie są jedyne opcje personalizacji, bo wcześniej już mówiłem, że można tutaj wymieniać ramki. Wspominałem o tym, że ten telewizor można powiesić na ścianie, że można umieścić go na nóżkach w dwóch ustawieniach, ale można go postawić także na takim stojaku, żeby wyglądał niczym prawdziwy obraz w galerii sztuki. A jeżeli wybierzecie Samsung The Frame w wersji 32-calowej, to będziecie mogli go używać nie tylko w trybie horyzontalnym, ale też wertykalnym. I co prawda tutaj cały czas mówimy o dziełach sztuki, takie też wyświetlamy, ale pamiętajmy o tym, że obrazy, na które najbardziej lubimy patrzeć, to takie, które sami wykonaliśmy, najczęściej swoim bliskim. Dlatego taki telewizor też świetnie nadaje się po to, żeby być taką cyfrową, bardzo dużą ramką na zdjęcia, które będziemy wyświetlać albo na co dzień, żeby je sobie pooglądać i przerzucać pilotem, ale przecież możemy korzystać z tego telewizora w trybie wygaszacza ekranu, kiedy będzie sobie świecił się w tle, a my będziemy mieli na nim wyświetlane właśnie nasze zdjęcia. Jeszcze z takich rozwiązań częściowo technologicznych, ale też nietechnologicznych, mamy tutaj czujnik ruchu, więc ten telewizor będzie mógł się dostosować do rytmu naszego domu. Jeżeli będzie działał nawet w trybie takiego wygaszacza ekranu, ale przez długi czas nikogo nie będzie w jego pobliżu, to on się po prostu wyłączy, żeby oszczędzać energię. Z kolei czujnik światła sprawi, że jego jasność oraz inne parametry będą dostosowane do panujących właśnie warunków. Bardzo dużo mówimy tutaj o formie tego telewizora, ale nie zapominajmy o tym, że to jest przede wszystkim qled od Samsunga, więc mamy tutaj naprawdę piękne barwy, mamy tutaj HDR, mamy 4K, mamy bardzo intuicyjny system Tizen, więc to jest bardzo dobry telewizor. My tutaj mówimy głównie o nim w kontekście sztuki, w kontekście zdjęć, ale to jest także Smart TV, więc możemy tutaj zainstalować najróżniejsze aplikacje, takie jak Netflix, HBO Go, Player, YouTube, tak naprawdę co tylko zechcecie. Więc mamy tutaj do czynienia ze sprzętem uniwersalnym, który dodatkowo Ma taką bardzo rozbudowaną funkcję wyświetlania obrazów i zdjęć. Jest piękny oraz minimalistyczny. I to tak naprawdę wszystko, co mieliśmy do powiedzenia dzisiaj o telewizorze Samsung The Frame. Mam nadzieję, że model ten Wam się spodobał. Jeżeli jesteście na etapie urządzania mieszkania albo domu i szukacie telewizora, który będzie wyglądał inaczej niż wszystkie inne modele na rynku, albo po prostu z jednej strony nie chcecie mieć telewizora w salonie, ale jednak wiecie, że będziecie go potrzebować, to na pewno jest rozwiązanie dla Was. Mam nadzieję, że niebawem w przyszłości zdecydowana większość producentów zdecyduje się iść właśnie w tę stronę, żeby telewizory przestały być po prostu takimi czarnymi prostokątami, które wyglądają tak samo.